Mam trzydzieści dwa lata, nie mam dzieci, nie jestem mężatką. Pracuję zdalnie, żyję trochę inaczej niż reszta rodziny. W zeszłe święta zabrałam do domu Labubu. Dostałam go w prezencie od znajomej z Japonii. Taka dziwna figurka z wielkimi zębami. Dla mnie był uroczy, zabawny, nietypowy. Postawiłam go na półce w salonie obok ozdób i wtedy się zaczęło. A co to za potworek? Zapytała ciotka z krzywym uśmiechem. Zobaczcie, to chyba nowy chłopak Kasi. Tacy ją teraz kręcą, plastikowi, dziwni i z wielkimi zębami, dorzucił brat, śmiejąc się jak nastolatek. Wszyscy ryknęli śmiechem, nawet mama się uśmiechnęła, a ja poczułam się, jakbym znów miała trzynaście lat i pokazała coś, z czego byłam dumna, tylko po to, żeby zostać wyśmianą. To tylko zabawka, powiedziałam cicho. No właśnie, dziecięca, dorośnij w końcu, Kasia, rzuciła siostra. Wstałam, poszłam do kuchni, zabrałam herbatę, wzięłam Labubu i usiadłam na schodach. Jak kiedyś, gdy byłam dzieckiem i nikt nie chciał się ze mną bawić. Nie bolało mnie to, że się śmiali z zabawki. Bolało mnie to, że nadal nie widzą mnie taką, jaką jestem, że wystarczy coś innego, inna fryzura, inna pasja, inna figurka, żeby znów usłyszeć, z tobą coś nie tak. Tylko że tym razem już nie płakałam, tylko przytuliłam Labubu i powiedziałam: chodź, dziwolągu, idziemy stąd, tu nie jesteśmy mile widziani.